W ikonografii, szczególnie średniowiecznej, często pojawia się pewien charakterystyczny motyw. Anioł i szatan rywalizują o duszę człowieka, albo wydzierając ją sobie z rąk do rąk, jak u Memlinga, albo kusząc wspinającą się po drabinie, jak w wizji świętego Augustyna. Obraz to bardzo sugestywny. Ludność zapewne drżała z przerażenia na jego widok, ale i sugerujący, że zarówno dobro, jak i zło są wobec nas zewnętrzne. Były to więc czasy swoistej niewinności. Dobre samopoczucie w tym względzie rozwiał nam dopiero Zygmunt Freud. On także mówił o dwóch przeciwstawnych siłach: altruistycznej, czyli poniekąd anielskiej, i egoistycznej, czyli w pewnym sensie szatańskiej, które otwierają przestrzeń dla sfery zwanej ego, ale siły te umieszczał w naszym wnętrzu. Psychoanalityczna wizja człowieka jest równie dramatyczna jak średniowieczna. Tyle, że internalizuje to, co do tej pory znajdowało się na zewnątrz nas. Co więcej, obie siły, które wskazywał Freud, stanowiły część naszego aparatu psychicznego, a nie obce byty, jak w przypadku opętania. Choroba psychiczna, jego zdaniem, była wynikiem zachwiania równowagi między nimi.
Pappa er så flink med bilen.
Czy za pomocą obrazu można wyjaśnić dzieciom mechanizmy psychologiczne braku kontroli nad emocjami, przemocy, depresji?
Jeg er ikke sint. Ikke si at jeg er sint når jeg ikke er sint.
Svein Nyhus i Gro Dahle udowodnili, że się da. Właśnie ukazało się polskie wydanie jednej z najbardziej niezwykłych i wstrząsających książek dla dzieci, jakie kiedykolwiek powstały. Zły Pan. Dahle, pisarka, i Nyhus, genialny ilustrator, opowiadają historię chłopca, w którego kochanego tatę wstępował czasami zły pan i tata stawał się agresywny wobec chłopca i jego mamy. Wstępował z zewnątrz, z piwnic domu, jak w średniowiecznej wizji. Ale książka jest bajką i jak każda bajka dobrze się kończy. Przyjeżdża dobry król, zabiera tatę do swojego pałacu i przekonuje go, że jest silniejszy od złego pana i że sam sobie z nim poradzi. Ale król by nie przyjechał, gdyby chłopiec nie napisał do niego listu. Książka powstała jako część projektu Świadek Przemocy i jest narzędziem terapeutycznym dla dzieci, które doświadczyły przemocy. Podobno dzieci, które ją czytają, cieszą się, że zły pan został pokonany, a dorośli drżą z przerażenia. Zupełnie jak w średniowieczu.